Cześć Miętus, cześć Melisa. Idziecie ze mną w góry? O, to są moje kocurki, Melisa i Miętus. Miętowy, pan Miętowy. I Melania. I Melania.
To może on ten chatkę kupił, ten kurwa.
Siemandero!
Stary.
Oko obudziło.
Mama, obudziłaś orka.
No sorry synu, zapomniałam, że ty śpisz. Dobra, cofniemy to.
No dobrze.
A ty się nie obudziłaś?
Nie.
Ona nie spała.
A ja będę was zawsze tak straszyć. Wesołe miasteczko! Wow, jakie fajne!
Jest machine.
Jakie super! A tu jak zapiernicza.
Tu?
No, zobacz, jak karuzela szybko się kręci.
No. Tu bym siadła, bo wszystko jest zakryte, więc nie ma opcji, że wypadnę. Chyba żeby się ten cały wagon urwał. Ale fajne. Zobacz, Tosia, widziałaś?
Mama.
Super. Więc jedziemy. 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 I jedziemy. A przed nami piękne Karkonosze. Dzisiaj jedziemy, gdzie jedziemy? Na Izrael, tak? Izrael, Izrael.
Do Izraela.
A góry.
Do Izraela jedziemy. Do góry, tak?
Góry Izerskie.
Góry Izerskie, tak?
Tak, jak się uda, to do chaty górzystów, jak się nie uda, to chociaż
Mama.
na Orle, do schroniska Orle.
Na Orlen.
Mama.
Tak.
W górach zrobili Orlena, skoczymy sobie na hot doga.
A później będziemy jako a to jest miasteczko.
No. Na wesołe miasteczko?
Na powrocie.
Tak? A lody też będą gdzieś tam przewidziane, czy nie?
Gdzie?
Lody.
Gdzie?
Ty lubisz lody, nie, Tosia?
A gdzie pierdolę?
Ja nie wiem, może gdzieś w schronisku mają, chociaż wątpię. No, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Tosi się już nudzi trochę. Olek śpi, takiemu to dobrze. Ja bym też pospała, no ale kierowca zaraz mnie obudzi pewnie. Bo taki ma właśnie swój standardzik, że jak mi się komar przytnie w samochodzie, to od razu bu!
Mama, mamusia.
Mnie budzi.
No, świetnie.
No i jedziemy, zobaczymy, gdzie my to zajedziemy.
A później idziemy Ale swoje miasteczko.
Tak, to się to już teraz zakodowało, że po drodze mijaliśmy to wesołe miasteczko, więc pewnie na powrocie, jak będzie jeszcze otwarte, to zajrzymy. No i co? No i jedziemy. Do Szklarska Poręba. Pełna turystów, pełna korków.
Lako to wielkie.
Pokażę ci w domu, wiesz?
A tatku statka?
I jedziemy.
Taka kolorowa, czerwona.
Zielona?
Tak.
Olek, a później pójdziemy ale to miasteczko. A tam będą mu kacie klucze duże. A pójdziemy.
Tak.
Będziesz się kręcił? Tak? To się o niczym innym nie mówi, tylko o tych bocheńcach.
7 kilometrów.
Więc no, typowo miasteczko deptak tutaj taki turystyczny.
Olek i
A my jedziemy wciąż dalej.
Karamelo wzięli nam dużo motoru.
I dalej, i dalej, i dalej, i dalej.
Tędy chyba jeszcze nie jechaliśmy, co?
A pójdziemy
Na Jakuszyce.
Więc to będzie pierwsza taka wyprawa
Antyki.
miasteczko.
dokumentowana. O, antyczki są, antyczki. To, co lubimy najbardziej.
A tam jest klucze dużo.
Więc to będzie taka moja pierwsza wyprawa udokumentowana.
A będą w wodzie, tam to tata.
Materiał na pierwszy odcinek się nagrywa. Co z tego wyniknie, to się okaże.
Idę.
Wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia i doświadczenie w ogóle w miarę kręcenia, więc no zobaczymy. Póki co działamy. Działamy. Zajechaliśmy już tutaj na jakiś parking w Jakuszycach i uderzamy na szlak. Szlak zielony czy żółty? Na jaki szlak idziemy? Na żółty. Na taki szlak, gdzie można spacerować oto z tymi maluchami, z wózkiem bądź na rowerze, czy na innych właśnie środkach. No idziemy. Gotowi? Kasia, Mariusz, idziemy.
Mamy nadzieję, że damy radę.
Jak nie damy rady, to wrócimy, Boże.
Pierwszy nasz wyjazd w góry.
No. Nie? Jak nie damy rady, to po prostu wrócimy. I wrócimy silniejsi następnym razem. Też późno się zebraliśmy, bo mamy godzinę zaraz. Tu zobaczę w pół do trzeciej, pół do piętnastej, 14:30, jak to woli. Więc idziemy na taki krótki przemarsz, na taką małą próbę. Dobra, lecimy.
Wchodzimy na szlak. Wyrwali przodem. No i wjechała brzoskwinia. Przepyszna. Normalnie tak smakuje jak brzoskwinia. Pyszna. Dzieciaki już po kawałku wczorajszej pizzy, którą robił Mariusz. A my lecimy dalej. Na co? Na Orlen? <laughs> A my lecimy na Orlen.
Zieńko, podoba wam się ścieżka?
Idziemy. Ścieżka jest zacna. Jedynie jak dla mnie to za dużo aut jeszcze na razie tędy jeździ. Ale jest ok. Pierwsze już sapanie gdzieś tam się wydziela ze mnie. Ale to też taka norma. Jest ciepło, jest przyjemnie. No i trasa też cieszy oczy. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to już jest wszędzie pięknie.
Kilometr za wami.
Więc ruszamy. Ruszamy, ruszamy, idziemy dalej. Dzisiaj w planach jest ten, jak to? Orlik? Orlen? Orle. Idziemy na Orle. Od początku trasy pokazywało, że jest 4 coś, tak?
Tu.
4,5.
I powrót.
Więc i powrót będzie 9.
9.
Na pierwszy raz próbujemy zrobić taką odległość. A jak nam będzie dobrze szło, to może zrobimy jeszcze kilometr w bok. <laughs> Więc no, lecimy. Słoneczko wychodzi nam naprzeciw, a my idziemy naprzód. A oto właśnie to auto, o którym mówiłam, że jeszcze te auta tutaj się nam ukazują. Ciekawe, dokąd mogą jechać. Tutaj zbliżamy się do takiej lokalizacji, do takiej budki, w której można schować się przed deszczem, przed wiatrem, a nawet można by było sobie tutaj przenocować. Są takie miejsca, w których są takie leżanki, kładziemy sobie kalimatę, śpiwór i możemy sobie tutaj uciąć drzemkę albo przenocować w lesie. Lecimy dalej. Chodź Tosia, idziemy. Tosia oczywiście za mną zwiedzać skrytki.
A nasz szlak prowadzi tamtędy. Młoda, jak tam?
Dobrze.
Super, dajesz radę? Tak? Jak jest w górach?
Dobrze.
Dobrze, będziesz z mamą spacerować? Tak. <laughs> A maszeruje jak w wojsku, kucyk się od lewa do prawa skacze.
Tylko coś cię buja cię bardzo mocno.
Pa, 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 pa. Tylko pomalućku, żeby nie było bam. Olesław ma całą karocę dla siebie. Pitku, krakersy, wczorajsza pizza, ale to już mówiliśmy. Dobra, lecimy dalej. No i co, nie jest pięknie? Cudownie jest. Matka spaceruje.
Tosia się czy...
Więc zbliżamy się do stacji, do schroniska, do stacji Orlen.
Chińska w
Wiem, do schroniska Orle, które wygląda tak. No i co, no i tuptamy dalej.
Trochę są z tyłu rowerek.
Więc już tutaj znajdujemy się przy obiekcie, przy schronisku Orle. No co, schronisko to obiekt.
Tak.
No. Więc tutaj mamy takie, patrzcie, dzieci, jakieś takie dziady, baba Jagi. <laughs>
No to już nie mogę.
Co tutaj jest? Co tu pisze? Bo ja nie widzę. Ptasznik?
Ptasznik.
Karkonoski? Ptasznik.
Ptasznik, tak,
A, to są te ptaszniki dla ptaszków, tak? Te. Tak, one sobie tu wlatują w te dziurki i mają takie dziuple, ala dziuple.
tak. A my go nie powinniśmy?
Więc tutaj tak to wygląda. Można sobie rozbić namiot. I tam też widziałam u góry, że właśnie ktoś się tutaj, o, tutaj się rozbił. Więc fajna miejscówka nawet na taką nockę, tata, nie? Póki ciepło, kalimaty, materace. I można przyjechać sobie zanocować. Wysiadamy. Idziemy na jakieś smakołyki.
Jakieś wolne. To daj znać kiedy, ja się dostosowuję, bo ja u klientów robię, mówię, że jutro mam wolne, bo idę w góry i idę w góry.
Naleśniory.
Też bym tak chciał, kurde.
Naleśniory i kawał ciacha zjedzone. Lecimy jeszcze tutaj kawałeczek do przodu, zobaczyć, jak wygląda dalsza trasa. No i na dzisiaj będziemy wracać do tyłu, do samochodu, dlatego że to jest nasz taki pierwszy wypad, jeśli chodzi o przemarsze, szlaki, trasy. Więc odwracam kamerkę i pokazuję. Izery. No i ta chata to jest bardzo klimatyczna. Jedna i druga.
A sukienki są zielone i seledynowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi.
A my wracamy z jagód.
Idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, serca biją nam radość.
W piosence idą. A my wracamy. Biją nam radośnie, bum, tarara, bum. No. Wracamy, część ósma. No widzę, pięknie. Bardzo przyjemna trasa, bardzo mało wymagająca. Nie ma żadnych wyższych jakichś takich przejść, gdzie trzeba wózek przenieść bądź przeskoczyć. Wszystko jest wylane asfaltem, więc bardzo przyjemnie. Jeśli chodzi o taki właśnie spacer z dzieciakami na rowerze, z wózkiem. Co nie? Brygada.
Tak, najłatwiejsza. W ogóle Izery są takie.
Bardzo łatwe, no łatwe.
Góry Izerskie są takie łagodne i szlaki są właśnie stworzone, żeby jeździć rowerem i chodzić z dziećmi.
No. Oluś, bolą cię nóżki? Zmęczony? Tak. A pokaż mamie, co pijesz? Wodę? Dobra? Super.
Nie wiem, czy z tym rowery jadą.
O, cudak. Powiedz mi, wsiadasz?
Nie.
Tata, pomachaj ładnie. Lecimy.
Łamane drzewa.
Tak. Więc nasza wyprawa dzisiejsza prawie dobiega końca.
Idziemy,
Mamy jakieś 1,5 kilometra do auta.
idziemy, idziemy, a zielone miasteczko.
A my dzisiaj żyjemy pod tytułem Wesołe Miasteczko, więc pewnie zatytułuję tak ten film Wesołe Miasteczko. Ale nie wiadomo, Tosiu, czy będzie otwarte.
Bo mamy jeszcze kawałek drogi do tego miejsca, do tego wesołego miasteczka, więc może przełożymy na jutro albo na pojutrze.
A jutro.
No, albo na jutro właśnie. Więc tutaj krajobraz znacznie ciekawszy, ładniejszy. Tam po prostu szliśmy sobie po lesie. Po lesie.
Pomału, Tosiu. Nie przewróć się. Tak wygląda brzuch faceta, który ćwiczy każdego wieczoru.
Tak wygląda mój przepiękny mężczyzna, którego kocham nad życie.
Facet, który ćwiczy co wieczór. Zrobić ci zdjęcie do miniaturki?
A tutaj, no a tutaj jest drugi mężczyzna, którego kocham nad życie.
Czyli ten pierwszy, czyli ten pierwszy.
Czyli ten pierwszy, tam jest kobieta, którą kocham nad życie, która lubi zbierać kamienie.
Dzień w ogóle nie czekamy, jedziemy.
Mama?
Dobra?
Tak?
Jaki jest tajkać? Idziemy, a sobie umyjemy, gdzie sobie to porodzimy jutro.
Tak, umyjemy sobie kamyczki, tak?
Tak?
I sobie gdzieś położymy w ładnym miejscu, tak?
Tak, a wtedy będziemy starać, a to będziemy patrzeć na los, a kamyczki.
Okej. Uwaga, bo auto idzie przed nami.
Jesteśmy na szlakach w górach i patrzę, a tu nagle za góry wyjeżdża pociąg.
Co to było? Co to było?
Tu się... Tosiu,
Idziemy, idziemy, już prawie jesteśmy na mecie.
mycie?
No, na mecie. Idziemy, idziemy, idziemy. No i idziemy.
Proszę, Tosiu, bo zaraz zobaczymy się.
<laughs> Oni chcą się wracać. Ja tam, mi rzućcie tylko kluczyki i wy możecie się wracać. <laughs> Tutaj są też narciarskie trasy biegowe. Też fajna taka ciekawostka dla zainteresowanych. To już prawie koniec na dzisiaj.
Oluś, nie pij teraz, poczekaj, Oluś, poczekaj.
Idziemy, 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 idziemy.
Oluszku. No, jedzie motor.
Jesteśmy już na parkingu, gdzie zostawiliśmy auto. Ładujemy dzieciaki, siebie i jedziemy do domu. Kolejna wyprawa być może będzie w samotności, w sensie, że ja sama. Zobaczymy. Nie obiecuję. Postaram się. Na tą chwilę przesyłam Wam papatki. Zapraszam do obserwowania mojego kanału. No i zostawiamy kciuki po więcej. Noro! Pomachacie? Pożegnacie się? Pa! Pa! Pa!